Ja nazywam się Babliks. Tak, to ja, Babliks. Nie żartuję. To ja, najprawdziwszy Babliks. To, to ogłaszam, to jest mój drugi kanał. Gdzie będę? Będę robić live'y. Próbuję się patrzeć w kamerę. Okej, to co będzie na tym drugim kanale? Głównie będę, będą tu robić live'y, o ile mi się w ogóle uda. Więc no, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie rozmawiać ze mną na żywo. Też będę poruszać tematy Funko Pop. Też prawdopodobnie też będą trochę o Funko Popach. Będą takie ogólnie vlogi. Głównie filmy komediowe. Na przykład teraz spróbuję zatańczyć taniec Fortnite'a. Albo taki. <laughs> Okej. To jest taki odcinek próbny na mój drugi kanał. Koniecznie subskrybujcie i lajkujcie. Pamiętajcie, jutro live skończy gdzieś około szesnasta lub siedemnasta. Okej, no to pa!